Które europejskie regiony przyciągają największą liczbę utalentowanych ludzi? Unia Europejska jest domem dla około 80 milionów wysoko wykwalifikowanych specjalistów, czyli 44% wszystkich pracowników w wieku od 25 do 64 lat. Wysoko wykwalifikowani pracownicy to menedżerowie, technicy lub inni pracownicy, którzy utrzymują się z określonej wiedzy lub doświadczenia. Stolice i regiony miejskie Unii Europejskiej mają najwyższy odsetek wysoko wykwalifikowanych pracowników. Największa koncentracja talentów występuje w regionach stołecznych, które stanowią 12 z 14 regionów o najwyższych wskaźnikach. Na pierwszym miejscu znajduje się Sztokholm z udziałem 74%, następnie Utrecht w Holandii 69%, Luksemburg 67%, belgijska Brabancja Walońska, Kopenhaga i Praga z udziałem około 66%. Regiony wiejskie i byłe ośrodki przemysłowe mają najniższy odsetek. W 24 regionach Unii Europejskiej wysoko wykwalifikowani pracownicy stanowili mniej niż 1/3 całkowitego zatrudnienia. Znajdują się one głównie w krajach Europy Południowo-Wschodniej. Najniższy odsetek odnotowano w regionach Grecji Środkowej 21,8%, na Wyspach Jońskich 22,3% oraz w rumuńskim regionie Sudmuntenia.